Witam serdecznie wszystkich oglądających i zapraszam na przesłanie z kart od piątego do jedenastego grudnia. piąty jedenasty grudnia. Przesłanie z kart tutaj po kolei, najpierw dla barana, czyli baran, piąty jedenasty grudnia. Baran, piąty jedenasty grudnia. Baran, piąty jedenasty grudnia. E, przesłanie będzie krótkie, bo tylko trzy karty wylosuję. E, co ważne tutaj, barany, uważajcie, kogo zapraszacie do swojego domu. E, pokazuje się gdzieś w waszym otoczeniu, w waszym środowisku osoba, no może, która niekoniecznie dobrze wam życzy, ale powiedziałabym tak, że walka z tą osobą jest jakby bezcelowa. Czyli to jest słowo przeciwko słowu. Może osoba, która jakieś plotki rozsiewa nieprzyjemne. Najprawdopodobniej jest to kobieta starsza, starsza od Was. Także tutaj też uważałabym, co i, co i komu mówicie. To też jakby taka rada dla Was. Czyli jeżeli macie się czym pochwalić, to ja bym powiedziała, może zachowajcie to dla siebie, albo tutaj podzielcie się z tym najbliższymi, a na przykład niekoniecznie już może z sąsiadką, czy jakimiś tutaj koleżankami z pracy, które mogą być no, zawistne, potem coś tam chcieć Wam zrobić pod górkę. Karty też mówią o tym, że sprawy, które do tej pory zostały nierozwiązane, w tym tygodniu też dalej będą się ciągnęły. Czyli jeżeli czekacie na kwestię jakichś tutaj decyzji, to jakby ten tydzień jeszcze tych decyzji dla Was nie przyniesie. Będziecie musiały, barany, zaczekać. Dalej mamy byka. piąty jedenasty grudnia. Byk, piąty jedenasty.
Grudnia. O, już tutaj karta sama wylosowała się. Drogie byki, tutaj możliwe albo Wy będziecie coś świętować, albo Wasi jacyś najbliżsi, znajomi. W każdym razie czeka Was tutaj jakieś miłe spotkanie towarzyskie, tak? Czyli może jakaś mniejsza czy większa uroczystość. Tutaj karty też pokazują, że ja bym to powiedziała tak, że jeżeli działa, działaliście, działałyście, drogie byki, jakoś nie tyle, że nieuczciwie, co może coś tam chcieliście, żeby pewne sprawy nie ujrzały światła dziennego, że chcieliście to zachować dla siebie, no to niestety tutaj jest taka sytuacja, że ktoś jakby przyjdzie i powie sprawdzam. Może to być takie dosyć niespodziewane. Więc jeżeli coś tam myślicie, że ujdzie Wam płazem w tym tygodniu, że się nie wyda, no to niestety tutaj możecie się jakoś trochę rozczarować. Też jeżeli liczycie na to, że ktoś przymknie oko na coś, nie wiem, jeżeli jakieś sprawy urzędowe macie, idziecie do urzędu i na zasadzie takiej jakoś to będzie, a może akurat ktoś nie zwróci na coś uwagi, no to niestety tutaj jest osoba pokazana w kartach taka skrupulatna, dokładna, ale też surowa. Czyli tutaj jakby nic się nie da ukryć, nie da się zakamuflować, także radziłabym w tym tygodniu działanie, działanie uczciwe, tak, żeby, żebyście potem nie mieli się czego wstydzić, czego obawiać. No i drogie bliźnięta, przesłanie dla Was na tydzień piąty jedenastego grudnia. Bliźnięta, tydzień piąty do jedenastego grudnia. Ja mam tutaj możliwość spotkania towarzyskiego. Jakaś, no niekoniecznie może to być wielka impreza, w każdym razie będzie to jakieś miłe zaproszenie, może flirty, randka. Tylko ja bym powiedziała tak, że wy tacy będziecie trochę w tym tygodniu możliwe, że zniechęceni. Na zasadzie, że ktoś wykaże zainteresowanie w waszym kierunku, na przykład jeżeli jesteście samotni, szukacie partnera, partnerki, ktoś będzie wami mocno zainteresowany, ale wy spojrzycie na to na, na zasadzie, ale po co? Czyli, czyli takie trochę mm, może, może popadliście w jakiś marazm, nie wiem, czy to chodzi tutaj o, o aurę za oknem. W każdym razie może Wam się po prostu, tak oględnie mówiąc, nie chcieć w tym tygodniu.
Lenistwo. O, będziecie się chcieli trochę polenić. I dalej mamy raka. Rak i przesłanie z kart od piątego do jedenastego grudnia. Rak, piąty, jedenasty grudnia. piąty, jedenasty grudnia. Karty pokazują tutaj, drogie raki, że wiele byście chcieli zrobić. Może macie dużo spraw do, do jakiegoś tutaj załatwienia, popchnięcia do przodu, ale jakby też dużo kwestii jest zależnych od innych osób, czyli jakby nie zależy tylko od waszego działania. No i w tym tygodniu powiedziałabym tak, może macie dużo spraw do załatwienia, chcielibyście dużo zrobić, dużo coś tam, żeby, żeby nie zostawiać wszystkiego na koniec, ale też może Wam się dużo kwestii nie udać w tym tygodniu, ale to nie chodzi o to, że one się nigdy nie udają, czy w późniejszym czasie się nie udają. No po prostu może nadmiar obowiązków yy, sprawić, że ze wszystkim po prostu sobie nie, yy, nie tyle, że nie dacie rady, co czasu Wam, oględnie mówiąc, tutaj yy, może na wszystko yy, zabraknąć. Także też karty polecają działanie umiarkowane, działanie takie wyważone, nie wiem, nie chwytanie dziesięciu srok za ogon, nie pójście takie, nie rzucanie się na głęboką wodę, też żeby nie deklarować czegoś komuś, bo później trudno będzie się z tego wyplątać, czy też wywiązać. Także takie działanie, no tak jak powiedziałam, po prostu działanie umiarkowane, że jeżeli nie jesteście czegoś na sto procent pewni, to w to po prostu, drogie raki, nie idźcie. I dalej mamy lewka, król lew, tydzień od piątego do jedenastego grudnia. Lew, tydzień od piątego do jedenastego grudnia. piąty, jedenasty grudnia yy, i lew. Tutaj karty pokazują dobre działanie, dobre poszukiwanie zakończone sukcesem, jeśli chodzi o kwestie finansowe. Czyli bardzo dobry tydzień dla osób, które na przykład pracy szukają, które szukają jakiejś dotacji, sponsora, wsparcia finansowego. To jest to tydzień, który może właśnie taka osoba się na Waszej drodze pojawić, która będzie chciała Wam pomóc, będzie chciała Was wesprzeć. Także o kwestie finansowe na pewno w tym tygodniu, drogie lwy, martwić się nie możecie. Nie musicie. Co tutaj jeszcze karty pokazują? Zarówno tutaj chodzi o kwestie finansowe, ale też jeżeli chodzi o uczucia, to karty pokazują, że dla osób, które są samotne, które szukają jakiegoś partnera, partnerki, to jest szansa znaleźć taką osobę.
spotkać taką osobę i co więcej, ta osoba może być dosyć zamożna, dobrze sytuowana. No tutaj karty już nie, nie roztrząsają, czy to będzie jakieś z domu bogata, czy po prostu będzie miała dochodową pracę. W każdym razie osoba dobrze sytuowana. Także całkiem udany tydzień Wam się szykuje, drogie lwy. Dalej mamy pannę. Panna piąty, jedenastego grudnia. Panna piąty, jedenastego grudnia. piąty, jedenastego grudnia i znak panny. Drogie panny, jeżeli tutaj jakieś potyczki z kimś toczycie, w sensie albo sądowe, albo z pracodawcą na przykład, z czymś się z nim nie zgadzacie, z koleżanką z pracy. W każdym razie powiedziałabym tak, że tutaj sprawa może się nawet oprzeć o jakieś tutaj, o sąd, tak? I co tutaj by Wam jeszcze karty pokazują? No tydzień, powiedziałam, nie tyle, że nieudany czy jakiś, ale dosyć ciężki taki. Ciężki energetycznie też w tym względzie, że macie tutaj wyraźnego przeciwnika, gdzieś przeciwniczkę, w zasadzie karta pokazuje starszą od Was kobietę, która gdzieś tam na Waszej drodze stoi, no i niekoniecznie dobrze Wam życzy. Ale z drugiej strony macie wsparcie w mężczyźnie, może być mężczyzna w Waszym wieku lub trochę starszy i jeżeli nie będziecie sobie umiały z czymś poradzić, drogie panny, to do niego należałoby się tutaj zwrócić. Karty też pokazują, żeby uważać, co i komu się mówi, żeby to nie zostało wykorzystane w jakiś sposób przeciwko Wam po prostu. Także, drogie panny, bądźcie w tym tygodniu ostrożne i pamiętajcie też, że macie wsparcie tutaj fajnym, takim, powiedziałam, decyzyjnym mężczyźnie. I dalej idę do wagi. Waga i tydzień od piątego do jedenastego grudnia. Waga i tydzień od piątego do jedenastego grudnia. Powiedziałabym tak, wagi, że w tym tygodniu dużo spraw uda Wam się zakończyć, może takich, które gdzieś tam się ciągnęły miesiącami. Może czekacie na jakieś decyzje. One będą tutaj, karty mówią, pozytywne, tylko jest taki jakby niedosyt Was. Nie wiem, czy chodzi o to, że Wy ciągle coś musicie robić, w tym sensie, że coś zaczynać i, i wystawiać sobie jakieś tutaj zadania, bo mam jakby tutaj ukończenie czegoś. Nie chodzi to o jakiś projekt, może na przykład, nie wiem, remont, budujecie dom, może w pracy macie jakieś tutaj zadania, może sobie jakieś tutaj z rodziną przydzieliliście zadania i uda Wam się to ukończyć, ale mam takie jakby trochę malkontentstwo i, i takie nie do końca zadowolenie. Czyli na zasadzie, no dobra, fajnie, skończyłem i co dalej? Czyli nie wiem, czy czekacie, po prostu będziecie czekać na kolejne jakieś tutaj sobie wyzwania, przydzielicie zadania, jak to dalej będzie u Was wyglądało. W każdym razie ja bym powiedziała, że u Was jakby szklanka, szklankę będziecie widzieć bardziej do połowy pustą niż do połowy pełną, a tak naprawdę powinnyście się wagi cieszyć z tego, że coś tam Wam się z sukcesem udało ukończyć. Karty też radzą zwrócić uwagę na swoje zdrowie, żeby jego nie zaniedbywać i udać się, jeżeli zaistnieje taka potrzeba, do lekarza. Może taka potrzeba już wcześniej zaistniała, ale może nadmiar obowiązków, czy też takie na zasadzie jakoś to będzie, czy też sam się wyleczę, powodowało to, że to tego lekarza po prostu było Wam nie po drodze. Także ten tydzień będzie dobry na skontrolowanie też swojego zdrowia. I dalej mam Skorpiona. Skorpion. Tydzień piąty, jedenastego grudnia. Skorpion. Tydzień od piątego do jedenastego grudnia. Drogie Skorpiony, tutaj karty pokazują nowe możliwości, jeżeli chodzi o kwestie uczuć, czyli możecie kogoś poznać, ja bym powiedziała, drogą internetową, tylko ym, kwestia taka, że oczywiście chodzi o osoby, które szukają partnera, partnerki. Kwestia taka, że tutaj pokazują się jednocześnie jakieś przeszkody już na samym początku. Może to być jakieś tutaj oddalenie, czy też w sensie, że odległość będzie Was dzieliła. Może to być też jakaś różnica wieku, której będziecie się obawiały. No w każdym razie coś tam mm, takiego, czy też zawód partnera, partnerki, który będzie na przykład już z góry wiadomo, że ta osoba nie będzie miała tyle czasu, ile byście chcieli, żeby Wam poświęcała. No w każdym razie karta Asa pokazuje potencjał, duże możliwości, że jeżeli zadbacie o, jakby to powiedzieć, o, o to, żeby ta znajomość została kontynuowana, była kontynuowana, to coś fajnego tutaj może z tego się, z tego się urodzić, tak? Coś, coś fajnego może się to rozwinąć. Jest też ostrzeżenie od kart, żebyście uważali, kogo do swojego domu wpuszczacie, ale też do domu chodzi o to, żebyście byli na przykład ostrożni w zakupach internetowych. No nie wiem, taki przykład, żebyście nie podawali numeru swojej karty kredytowej. Generalnie, żebyście mieli oczy szeroko otwarte na zasadzie na jakieś tam wszelkiego rodzaju wyłudzaczy, czy też tak zwane w cudzysłowie okazje. Także tydzień bardzo taki, powiedziałabym, obfity w różnego rodzaju wrażenia. I dalej mamy Skorpiona. Skorpion, yy, przepraszam, Skorpion już był, Strzelca. Strzelec i tydzień piąty, jedenastego grudnia. Strzelec i tydzień piąty do jedenastego grudnia. Drogie Strzelce, może Wam się udać, nie udać, w każdym razie możecie odkryć pewnego rodzaju tajemnicę, ale to nie musi być jakaś wielka tajemnica. Może to być, ktoś Wam tutaj, karta pokazuje mm, jakiś dobry, powiedziałam, podarunek, i może to być dobra informacja, tym, tym podarunkiem może być dobra informacja, odkrycie jakichś tutaj wartościowych informacji, które zaprocentują dla Was w przyszłości. Jeżeli chodzi o pracę, tutaj karty pokazują, że tydzień dosyć pracowity, ale Wy sobie ze wszystkim doskonale poradzicie. No na pewno, powiedziałabym, tej pracy Wam w tym tygodniu nie zabraknie. W tym sensie, że może jakieś tutaj możliwe nadgodziny, no w każdym razie czasu, że tak powiem, na taki odpoczynek będzie, będzie mało, ale też tutaj jest pokazana satysfakcja z tego, czyli ta, ta praca to nie będzie takie mm, tyranie jak wół i na zasadzie takiej, że nic z tego nie mam, ani satysfakcji, ani pieniędzy, ale narobicie się, ale będziecie mieli z tego satysfakcję. I dalej mamy koziorożca, koziorożec i tydzień piąty do jedenastego grudnia. Koziorożec, piąty, jedenasty grudnia. No tutaj koziorożce karty pokazują, że wiele spraw uda Wam się pomyślnie zakończyć, ale też Wy nie jesteście raczej osobami takimi w gorącej wodzie kąpanymi i to bardzo dobrze, bo ten tydzień pokazuje Wam, żebyście zachowali taki umiar wewnętrzny, żebyście nie działali na, na zasadzie takiego hop-siup, na zasadzie, nie wiem, że coś komuś obiecacie, a później trudno będzie to w życie wprowadzić, zrealizować. Karty pokazują wyważenie. Ja nie mówię, że ten tydzień będzie nudny, bo tutaj jest satysfakcja, jakaś sprawa tutaj którą uda Wam się pchnąć do przodu, załatwić, da Wam dużą satysfakcję z tego, ale też no, rewolucji jakiejś nie widać, ale to też bardzo dobrze, bo tutaj no, nie każdy oczekuje od życia, żeby toczyło się na jakimś tutaj wysokim poziomie, nie wiem, ciągle w biegu, tak? Także ten tydzień na pewno w biegu raczej dla Was nie będzie. Co więcej, tutaj możliwe są odwiedziny osoby pożądanej, osoby takiej, którą lubicie po prostu. I dalej mamy wodnika. Wodnik, wodnik i tydzień od piątego do jedenastego grudnia. Wodnik i tydzień od piątego do jedenastego grudnia. Karty pokazują bardzo dobry tydzień tutaj, drogie wodniki, dla Was. Sprzyja Wam szczęśliwa gwiazda jako pierwsza karta, jakby determinująca dalsze, dalszy tutaj przekaz. Ja uważam, że jest ona jedną z najszczęśliwszych w tarocie i nawet jakby wyszły takie niekoniecznie dobre karty, to ona jakby niweluje czy też umniejsza ich działanie. Ale tutaj, drogie wodniki, do rzeczy. Tydzień na pewno da Wam satysfakcję z pracy, którą wykonujecie, czy też jakichś spraw, które załatwiacie. To nie musi dotyczyć stricte pracy zawodowej. Dużo spraw Wam się uda popchnąć do przodu. Dużo spraw, może są takie kwestie, które nie wiedziałyście, jak, jak ugryźć, jak do tego podejść, to na pewno w tym tygodniu zaświeci Wam się taka lampka i nagle przyjdzie tak zwane oświecenie i będziecie wiedziały, drogie wodniki, jak tutaj działać, co robić. Także też dobry będzie to tydzień, jeżeli ktoś ma jakieś wyzwania, stawia przed sobą jakieś tutaj plany, może się, może coś odkładaliście na później, to ten tydzień będzie bardzo dobry, żeby te plany, te działania wcielić w życie, bo one Wam się powiodą, udadzą i to też da Wam dodatkowo jeszcze, oprócz tego, że zostaną jakby już załatwione, co, co z głowy, to z myśli, to jeszcze tutaj dadzą Wam satysfakcję. Ale też karty pokazują, że tydzień nie będzie, nie będziecie siedzieli na tyłku i, i zbijały, jak to się tam mówi, bąków, tak? No tylko tydzień będzie dosyć pracowity. No i drogie rybki, Wy zawsze na końcu, albo prawie zawsze. Ryby, ryby. I tydzień piąty, jedenastego grudnia.
Dobry, drogie ryby, dobry tydzień na działania intelektualne. Na przykład dla osób, które zdają egzaminy, to tutaj zielone światło, karty wróżą powodzenie. Dobry będzie też to tydzień na działania wszelkiego rodzaju w grupie, czyli nie na zasadzie ja sam, ja sama dam sobie radę. Czyli jeżeli ktoś chce Wam pomóc albo Wy nie jesteście czegoś pewni, jak coś zrobić, to poradźcie się kogoś, tutaj jest chęć pomocy, chęć jakiegoś wsparcia, także jakby nie wahajcie się. Możliwe też tutaj spotkanie towarzyskie, albo Wy gdzieś się udacie, albo po prostu ktoś Was odwiedzi. No i co tutaj jeszcze karty o tym mówią, że to będzie bardzo takie miłe, miłe i przyjemne. Czyli nie w zasadzie, bo tam muszę iść z obowiązku, tak, bo rodzina czegoś tam oczekuje, tylko właśnie takie w gronie osób, które się zna, które się lubi. Także drogie ryby, jeżeli chcecie coś zacząć, może jeżeli ktoś, nie wiem, miał jakieś plany, na przykład chciał książkę napisać, ten tydzień startujcie, będziecie miały dużo pomysłów. Jeżeli chciałyście, no generalnie wszystko to, co ma z intelektem wspólnego, to ma szansę na powodzenie, zwłaszcza takie startowanie z czymś, raczej nie kończenie spraw, tylko zaczynanie. To tutaj karty pokazują zielone światło, ale też i przychylnych dla Was ludzi. Ja wszystkim życzę dobrego tygodnia. Zapraszam oczywiście do innych moich filmów na moim kanale. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.